Cześć, ja nazywam się Bartosz Kulewicz i witam Cię na swoim kanale. Do tej pory nagrałem mnóstwo poradników, które miały pokazać Ci, jak radzić sobie z różnego rodzaju kontuzjami. Natomiast teraz charakter kanału nieco się zmieni, ponieważ będę starał się pokazać, jak wdrożyć teorię w praktykę. Zapraszam. Niewątpliwie zabieg rekonstrukcji więzadła krzyżowego jest mocno obciążający zarówno psychicznie, jak i fizycznie. Na samym początku po urazie nie do końca wiesz, co się stało, poza tym, że noga jest spuchnięta jak balon, dodatkowo zakres ruchu jest bardzo ograniczony i temu wszystkiemu towarzyszy cholerny ból. Bardzo często urazowi zerwania więzadła krzyżowego towarzyszy również uszkodzenie łąkotek, przez co wydłuża się czas rehabilitacji, pod warunkiem, że jesteś tym szczęściarzem, że tą łąkotkę wystarczyło tylko zszyć. W tym wypadku będzie to czas od 4 do 6 tygodni. Co się dzieje po takim zabiegu? Przede wszystkim po zabiegu jest bardzo duży obrzęk, co wbrew pozorom jest naturalną reakcją organizmu, która w procesie rehabilitacji będzie Ci dużo mówić, w którym kierunku idziesz, czy to, co robisz, jest skuteczne. Po zabiegu występuje również zmniejszony zakres ruchu, co oczywiście też jest rzeczą naturalną, ponieważ po pierwsze jest obrzęk, który ogranicza zakres ruchomości, a po drugie ta Twoja noga jest tak słaba, że samo jej zgięcie zajmuje sporo czasu. Ostatnim, bardzo ważnym wyznacznikiem w trakcie procesu rehabilitacji jest ból. Jak wiadomo, każdy ma inny próg bólu. Jedna osoba będzie miała większy, ktoś będzie miał mniejszy. Natomiast po zabiegu, jak już zejdzie znieczulenie, bardzo ważne jest, aby mieć przy sobie mocne leki przeciwbólowe, które najlepiej zażyć przed snem, dzięki czemu prześpimy całą noc, co poprawi naszą regenerację, przez co ta noga rano będzie mniej obrzęknięta, będzie większy zakres ruchu i będą mniejsze dolegliwości bólowe. Natomiast w ciągu dnia staraj się wykonywać ćwiczenia, o których zaraz sobie powiemy, a dodatkowo możesz stosować okłady zimnem, co pozwoli łatwiej zarządzać tym bólem w ciągu dnia. Te trzy rzeczy, o których wcześniej wspomniałem, odgrywają kluczową rolę w trakcie procesu rehabilitacji. W ostatnim tygodniu przyszły do mnie aż 3 nowe osoby, które są po zabiegu rekonstrukcji więzadła krzyżowego i są prawie na tym samym etapie, mimo tego, że czas po zabiegu jest różny. Jedna osoba jest 3 tygodnie po zabiegu, kolejna 3 miesiące, a trzecia osoba jest aż 6 miesięcy po zabiegu. Zakres ruchomości tych trzech osób jest podobny, jedynie osoba, która jest 3 tygodnie po zabiegu, ma oczywiście mniejsze zgięcie, co w tym wypadku jest w zupełności normalne. Punktem wspólnym tych trzech osób jest zmniejszony obwód uda, mimo tego, że czas po zabiegu jest różny. O czym to świadczy? Zaraz Wam wszystko powiem. Jeden z protokołów postępowania po rekonstrukcji więzadła krzyżowego, a konkretnie protokół z Melbourne, proponuje wykonanie testu wytrzymałości mięśniowej, w której porównuje jedną kończynę do drugiej. Z mojej perspektywy, gdzie sam jestem po zabiegu 2,5 roku, porównywanie siły mięśniowej jednej kończyny do drugiej nie ma najmniejszego sensu, o czym mówią też najnowsze badania. Natomiast daje to ogólny pogląd, jak sprawna jest dana osoba. Wykonując test wytrzymałości mięśniowej w pierwszej fazie rehabilitacji i po zabiegu proponuję Przysiad na jednej nodze do boksu 60 cm, hip thrust jednonóż, plank bokiem oraz wpięcie na palce. W tych wszystkich testach, które wykonałem z tymi trzema osobami, najlepiej wypadła osoba po 6 miesiącach. Dlaczego natomiast zacząłem z nią od pierwszej fazy rehabilitacji? Już Wam mówię. Przede wszystkim nie znam tego pacjenta, nie znam jego historii treningowej, nie znam procesu rehabilitacji, jak to wyglądało na samym początku, dlatego gromadzenie historii treningowej w trakcie prowadzenia rehabilitacji pozwoli mi przyspieszyć przejście z jednej fazy do kolejnej. Wcześniej wspomniałem o obrzęku, zmniejszonym zakresie ruchomości oraz o występującym bólu, gdzie jedynka to jest ból praktycznie nieodczuwalny, natomiast 10 jest to ból, który towarzyszy prawdopodobnie podczas zerwania więzadła krzyżowego. Teraz moim zadaniem u tych pacjentów jest dobranie ilości ćwiczeń, ilości powtórzeń, serii oraz częstotliwości treningów do tego, aby wywołać u nich hipertrofię, bo jak pamiętacie, każda z tych osób miała zmniejszony obwód uda względem drugiej nogi. Przy okazji pilnując tego, żeby ból był na takim samym lub mniejszym poziomie, nie zwiększał się obrzęk, a przy okazji poprawiał się zakres ruchomości. Z czasem będziemy mogli pracować nad siłą, czy wytrzymałością, czy innymi cechami motorycznymi, które są kluczowe, aby każda z tych osób mogła wrócić do codziennego funkcjonowania, a kto wie, może w przyszłości nawyk aktywności fizycznej zostanie z nimi na dłużej. Jeśli podczas procesu rehabilitacji pojawi się u Ciebie ból w skali od 1 do 10 większy niż 5, to powinniście przerwać ćwiczenie, chyba że fizjoterapeuta Cię o tym poinformuje, że tak może być. Jeśli po skończonym treningu pojawi się u Ciebie obrzęk, zmniejszy się zakres ruchomości, to bardzo ważne, abyś poinformował o tym swojego rehabilitanta, bo może po prostu zrobiliście zbyt dużo i potrzebujesz dłuższego czasu na regenerację. Podsumowując, jeśli doszło do zerwania więzadła krzyżowego lub planujesz w przyszłości wykonać taki zabieg, to warto się do niego przygotować, ponieważ osoby, które przygotowały się do takiego zabiegu, cieszyły się lepszą sprawnością do 2 lat po zabiegu. Ja po swoim zerwaniu więzadła krzyżowego zabieg miałem następnego dnia, dlatego uważam, że najlepiej jest trenować cały czas regularnie, żeby być gotowym na to, gdy zdarzy się jakikolwiek wypadek. Jeśli zabieg dotyczył tylko i wyłącznie rekonstrukcji więzadła krzyżowego, to już w pierwszej dobie po zabiegu należy wykonywać ćwiczenia izometryczne lub elektrostymulację mięśni, dzięki czemu poprawisz krążenie i przyspieszysz regenerację. W pierwszym etapie po zabiegu bardzo ważne jest, aby obserwować ból, obrzęk oraz zakres ruchomości, dzięki czemu będziesz wiedzieć lub wiedziała, na jakim jesteś etapie i czy ilość tego, co robisz, jest odpowiednia. W dzisiejszym materiale to wszystko. Mam nadzieję, że taka forma przekazu Ci odpowiada. Jeśli tak, to udostępnij ten materiał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.